No jesteśmy w Przytupie z przytupem. Kręcimy tutaj granie, pozytywne wibracje, warsztaty bębniarskie.
W lokalu z przytupem w Łodygowicach spotkaliśmy się z bębniarzem, twórcą bębnów i znawcą rytmów różnych kultur Erykiem Bednarzem.
Jesteśmy w Łodygowicach.
Co to jest za miejsce, co to jest za lokal i czy teraz te osoby, które miałyby ochotę przyjść i pograć na bębnie, czy teraz mogą tu przyjechać?
No właśnie machają mi, że chcą, że są chętne i rozgrzani są już wieczorem. Także gramy. Gramy równo co tydzień w czwartki.
Każdy może przyjść i pograć?
Tak, każdy, nawet y, dzisiaj taki pan nawet niesłyszący przyszedł, też chciał pograć. Dzieci mogą przyjść pograć. Każdy może przyjść pograć.
Generalnie bębnów jest pod dostatkiem, ale jeżeli ktoś ma jakiś instrument rytmiczny, to może go przynosić ze sobą, tak?
No oczywiście, nieraz tu były dżemy również z innymi instrumentami, z gitarą basową czy z gitarą w ogóle. No robię bębny, zgadza się. Zrobiłem ponad dwieście bębnów, trochę mi zostało jeszcze. Także można spróbować brzmień, pograć na nich, zobaczyć co i jak z jumpami, z kongami i w ogóle o co chodzi z tymi bębnami.
No. Mhm.
Skóra, drewno, naciągi, korpusy, kształty, wszystko ma wpływ na dźwięk.
Od dawna robisz bębny?
No od jakichś ponad dwudziestu lat.
dwieście bębnów, czyli kilkadziesiąt osób przynajmniej gra na twoich bębnach w Polsce, czy też za granicą?
No na świecie.
Eryk Bednarz prowadzi warsztaty bębniarskie nie tylko w Łodygowicach, ale także w Bielsku-Białej.
Jest lokal na jedenastego listopada, nazywa się Kryzys. Można tam pograć, pobębnić, posłuchać, coś zjeść. Można też wpaść do kliniki. Tam jest klinika rytmu w piątki, a w Kryzysie w soboty. W Przytupie w czwartki. Jeżeli już jako tako ludzie grają, to potrafią wejść na takie częstotliwości, że granie naprawdę spra- sprawia przyjemność. Jest to naukowo udowodnione. Wydzielają się pewne enzymy w mózgu, które sprawiają przyjemność z grania. Dlatego no, wielu nieraz ludzi myśli, że jak się tak fajnie gra, no to może coś w tym jest. I coraz więcej ludzi gra. Jak ktoś już zacznie grać, poczuje te wibracje, poczuje te rozmowy grania na bębnach, no to jest to super przyjemność.
Świetna sprawa w ogóle integracyjna, jeżeli chodzi o integrację w grupie.
Jakie to...
Nieraz ludzie mają jakieś tam bariery, a bębny potrafią rozpuszczać te, te różne bariery. Jeżeli ktoś nie może sobie sam ze sobą poradzić, to, to bębny są dobrym rozwiązaniem. Jest to jakaś forma ucieczki też od rzeczywistości.